Chyba ostatnio leżałaś w łóżku i przyszedł ci nagle do głowy taki temat, że niektóre czyny powinny być karane. Czy mam rację?
Oj, masz rację. I była to późna godzina wieczorno-nocna.
Wiem. <laughs>
dwudziesta trzecia trzydzieści. Przyszło mi do głowy i mówię tak, to jest to.
To jest to.
A zaczęło się od tego, że e, chichotałyśmy wiadomość wcześniej z tego, że osoby znane i nieznane używają zwrotu pieniążki.
Mhm. Tak.
Jak bardzo działa nam to na nerwy, jak nas to wkurza.
Mhm.
I zawsze z tego chichoczemy i właśnie tego dnia też tak było i stwierdziłam, nie, to powinno być karane.
Tak. I z tego powinnyśmy zrobić odcinek. Po prostu.
Więc dzisiaj będzie o rzeczach, które powinny być karane, nieoczywistych czynach godnych kary.
Tak. Poznęcajmy się nad tymi, co popełniają te przestępstwa.
Cześć, tutaj Magda i Dala, czyli Zjadaczki Chleba.
<laughs> No to zaczynamy.
Zaczynamy.
Pieniążki.
Pieniążki. Pieniążki to jest w ogóle taki właśnie yy, takie te słowo, które spowodowało, że ja wpadłam na pomysł tego odcinka, ale w ślad za pieniążkami idą inne włączać, wyłączać i inne, yy, inne krzywdy dla uszu.
Mhm. Mhm.
No ale te pieniążki. Te pieniążki to mnie to po prostu doprowadza do szału.
Tak.
Jeszcze tyle, o ile y, między rozmową luźną koleżanka codzienną, o tyle jak ja to słyszę w jakichś wywiadach, y, przemówieniach, wystąpieniach publicznych, y, nie daj Boże u polityków z ust, to y, skręca mi wszystko, co może mi skręcić.
Mhm. Taką codzienną. Mhm. Mhm. No tak, mam to samo. Mam to samo. No nie, no, no naprawdę, naprawdę szczególnie z, tak, szczególnie z ust polityków, tak jak powiedziałaś, ja również uważam, że brzmi to wręcz z ich ust lekceważąco, bo no jak polityk może powiedzieć pieniążki?
Powinni za to karać. Mhm.
No przepraszam bardzo.
No. Ja teraz nie przytoczę, bo, na, bo, bo po prostu nie pamiętam, ale wiem, że taka, że słyszałam kiedyś taką wypowiedź i pamiętam, że to bardzo mnie to...
Na pewno. Nie jedna pewnie taka jest.
No, no ale no, pieniążki pieniążkami. Pieniążki można wydać w sklepie, a w ślad za sklepem przychodzi mi kolejna rzecz, która powinna być karana, ale tutaj już bez śmiechów, to naprawdę powinno być karane.
Mhm. Tak, to naprawdę.
Są artykuły spożywcze, na których jak byk napisane jest na opakowaniu bez soli, bez cukru.
Mhm. Mhm. Tak, bez cukru.
No człowiek, który nie wie, nadzieje się, kupi i ma, wiesz, świadomość, że a ja jem bez cukru, bez soli.
Mhm. Tak. Tak, tak. Mhm.
Tymczasem obracasz opakowanie i...
I bum!
W składzie, no.
Sól, cukier. No też mnie to bardzo denerwuje, bo no to, ale to już tak jak powiedziałaś, nawet bez takich śmieszków, nie? To powinno serio być karane, jakoś uregulowane.
Mhm.
E, przychodzi mi tutaj jeszcze na myśl, mimo że o tym wcześniej nie gadałyśmy, ale e, teraz, teraz na to wpadłam, bo o tym ostatnio było głośno, przynajmniej na profilach, które ja obserwuję na Instagramie, że jakaś tam firma wypuściła takie te tubki dla dzieci, takie musy jakieś to były chyba, e, w których właśnie stało to, stoi to w sklepach na regałach obok tych dla dzieci, tych typowo dla dzieci, a ma to w składzie kofeinę.
No. Mhm. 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 Co ty opowiadasz?
I no w ogóle nie jest to oczywiście odpowiednie dla takich małych ym, konsumentów.
No. Mhm. Mhm.
No i też nie powinno tak być, nie? Że takie coś stoi sobie koło produktów typowo dla maluszków, bo nie każdy stoi w sklepie i ma czas i w ogóle wie o tym, żeby przeczytać ten skład i faktycznie się w to zagłębić, czy tam jest ta kofeina, czy nie. Także no też słabo, też słabo.
No słabe.
Takie coś mi też mnie denerwuje.
Nie no, to, to, to twój przykład faktycznie bardzo słaby, ale to bez soli, bez cukru to naprawdę yy, drażni i wkurza, bo jak ktoś dba i gdzieś tam stara się trzymać tego, żeby mm, nie zażywać tych białych substancji i się nadziewa po prostu, to, to, to jest słabe.
Mhm. Tak. Mhm.
No ale, ale w, o sklepie jeszcze jednej sytuacji też rozmawiałyśmy, jak już w tym sklepie sobie jesteśmy,
Bardzo słabe. Tak, tak. Tak, tak, bo y, jak już jesteśmy w sklepie i idziemy już w końcu do kasy, no to
w której jest przed nami sześćdziesiąt osiem ludzi.
tak, tak. I ta osoba, która tam już stoi i już ma płacić i my już tak myślimy, że ona już wyjdzie zaraz, ale nie, bo ona stoi i rozmawia i dopytuje się i dopomina, bo tam miała być taka promocja.
Jeszcze chwila! Te dwa plus jeden pani naliczyła?
Tak, a dlaczego to tak nie naliczyła? A proszę mi tu pokazać. A to jednak tego nie wezmę.
No nie, to jest... No to wycofujemy.
<laughs>
Nie, to faktycznie e, pytanie o promocję kasjerki, jak jest duża kolejka, powinno być karane.
Tak.
I to powinno być uregulowane, czyli na przykład piętnaście osób, to nie możesz pytać o promocję. Jak jest czternaście luz, no to, powin-, to powinno być jakoś uregulowane.
Jestem za. Jestem za. Oczywiście każdy ma prawo, ale no to nie wiem, nie, tego, do tego już nie ma prawa.
Nie ma prawa. <laughs> No do tego nie ma.
Magda i Dala na prezydentki.
Koniec!
No, skończymy z tym, z tym takim jakimś roz, roz, z rozpieszczeniem, <laughs> rozpieszczeniem klientów.
Skończyło się. Roz... Sy, sy, sy. Tak. Dobra, i skończmy, te, skończmy też ze sklepem, wyjdźmy z niego.
Dobra, i wychodzimy z tego sklepu, no i co? I ty chcesz wyjść, ale nie, bo najpierw wchodzą ludzie.
No.
No nie.
To mnie też, no, to jest, to jest, to jest hit.
<laughs> Ludzie, pójdziecie za to do więzienia kiedyś.
No, naprawdę, ale jeszcze w sklepach jak cię mogę, no bo to w sklepach zazwyczaj masz te wyjścia osobne z wejściem, nie?
No już teraz tak, ale w niektórych takich tych małych jeszcze się zdarza, nie?
Tak, ale W tych wszystkich takich, gdzie się dużo osób wychodzi i wchodzi, jak teatr, muzeum, e, kino, czyli wszyscy w jednym czasie wchodzą i wychodzą.
Mhm. Mhm.
Na litość boską. Przecież to, to ja nie wiem, mnie od małego mama uczyła, że poczekaj dziecko, jak chciałam wejść do autobusu.
Tak.
No oczywiście, że jestem małą dziewczynką, chcę zająć miejsce siedzące.
Tak.
To mnie mama zawsze ciągnęła za rękach i mówiła, najpierw wychodzimy, później wchodzimy.
Oczywiście, że tak.
No i
Ale dlaczego dla niektórych to jest takie trudne?
nie wiem.
Naprawdę to jest przyjemność, żeby się przepychać między tymi ludźmi, bo ja tego nie rozumiem, bo moim zdaniem to już lepiej poczekać i wtedy jak najszybciej postarać się wejść, skoro, nie wiem, komuś tak bardzo zależy na miejscu siedzącym, czy no cokolwiek.
Mm. Mm. Ale poza tym to są takie podstawowe, poprawne zachowania społeczne.
Savoir vivre.
No dokładnie.
No tak, tak.
No i to, i to są takie, żeby po prostu wszystkim...
My to wyniosłyśmy z domu.
No po coś się, y, że tak powiem, te wszystkie zasady ustala, po coś się na przykład y, jadąc, y, trzymamy prawej strony, jadąc samochodem.
Mhm, mhm.
No i po to też stworzyli takie zasady i mnie po prostu skręca, jak ja chcę swobodnie wyjść, a y, jeden z drugim po prostu ryją dzioba, bo już chcą wejść.
Tak. Tak, już się, tak, tak. I pchają się, i przeciskają, i tymi łokciami po prostu dostaniesz zaraz w twarz, ale co tam, on musi wejść, nie?
Mm. No ja nieraz dostałam, powiem ci, jak jeździłam komunikacją miejską do szkoły e, gimnazjum, a, a że jestem bardzo niska, więc y, no ten, no nieraz się zdarzyło po prostu, że gdzieś tam.
<clears throat> Mhm. Mhm. Ale ja też pamiętam z czasów szkolnych, jak jeździłam komunikacją miejską, to dla mnie to było zawsze okropne, y, w tych takich godzinach szczytu, gdzie naprawdę wszystkie dzieci jechały i tutaj jedni wysiadali, drudzy wsiadali i ja byłam, ja zawsze byłam tą, która się nie przeciskała, ja wolałam tam gdzieś na tyle stanąć, bo ja nie jestem z tych, co się tam łokciami przepychają, ale bardzo mnie to zawsze denerwowało, bo ja się po prostu bałam, że zostanę staranowana, bo też raczej jestem z tych niższych i no niestety nie dałam, nie dawałam sobie z tymi ludźmi rady.
Tak, tak. Mhm. Mhm. <laughs> No.
No ale wiesz, no jak już się udało wejść do tego mm, tramwaju, autobusu, gdziekolwiek, no to, mm, ale to wiesz o mnie, że ja mam to aż przesadnie, to jest moja przypadłość.
No. No, wiem. Chociaż y, moja mama również, także wy jesteście dwie.
Mhm. Tak.
Pozdrawiam cię, mamusiu, wiem, że słuchasz. Także wiem, że wy we dwie macie to, więc oddaję ci ten punkt.
Tak. No mnie do szału doprowadzało, to, to jest taki przykład, y, jak sobie siedziałam i chciałam się zrelaksować w czasie tej drogi, na ile się dało, i siadał ktoś, siadał ktoś y, koło mnie i na przykład żuł gumę z otwartymi ustami.
No.
Przepraszam, to naprawdę, jak będę prezydentką, to będę wsadzała za to do więzienia.
Proste.
Proste.
Mhm.
Y, po prostu ogólnie mlaskanie, ym, cmokanie, ciamkanie, nawet, no ja już do przesady, nawet chrupanie takie, takie głośne.
Ciamkanie, jakie... <laughs> Mhm.
No właśnie szczególnie w miejscach publicznych, wiadomo, w domu niech sobie każdy robi co chce, zresztą nie jestem u każdego w domu, nie obchodzi mnie to, ale przy mnie proszę tego nie robić.
Proszę tego nie robić. Ale powiem ci, że przy mojej mamie na przykład nie poskubiesz słonecznika.
Mhm. Ojejku, przy mnie też nie. I mnie to doprowadza do szału, do szału po prostu, nawet drapanie jakieś, jak ktoś się ciągle drapie.
Nie ma mowy. Mhm.
Nie mogę, nie mogę.
I teraz pomyśl sobie, idziesz do kina i właśnie z moją mamą, zostańmy, bo, bo ja się opieram o przykładzie mojej mamy, a, a ty na swoim, że wy obie jesteście takie, chociaż ja to w pełni rozumiem, no bo nie...
Mhm. Tak, tak, tak. <clears throat> Ale nie przeszkadza ci mlaskanie?
Znaczy przeszkadza, ale nie w taką frustrację, jak moja mama wpada na przykład, że ona po prostu widzi, brewka jej lata nerwowo.
No ale ja, tak, ale ja to samo mam, ale ja mam to samo.
I wiem, że ona jest w stanie się przesiąść w kinie na inne, oczywiście jak jest wolne miejsce, bo ona nie da, jak już widzi, że idziemy do kina i widzi, że człowiek obok, który ma bilet, miejsce obok nas, ma popcorn, moja mama nie siądzie obok niego.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
Mówi, błagam cię, siądź, bo będę musiała go zabić.
Mhm.
Po prostu nie obejrzę tego filmu.
<chuckles> Po prostu. Ale wiesz co, no ja niestety następnym razem tak zrobię, że się przesiądę, jeśli będzie wolne miejsce, ale pamiętam, jak byłam ostatnio na filmie bardzo smutnym, bo o Ani Przybylskiej.
A.
I ja tam, wiesz, chciałam się wczuć.
Mhm.
<clears throat> Płakałam już w pierwszej minucie, bo ze mnie jest pierwsza płaczka po prostu.
Mhm. Mhm.
A koło mnie siedziała dziewczyna, która nie dość, że jadła, już pozostanę przy kulturalnych tutaj określeniach, jadła popcorn, to jeszcze ciągle na telefonie coś robiła.
Mhm. Mhm.
Ciągle.
Jezus, no to po co i... A.
I sobie myślałam, po co tu przyszłaś?
Mhm.
Ja tu chcę popłakać, <chuckles> a ty tutaj mi przeszkadzasz.
Mhm. Ale Jezus, muszę powiedzieć coś, nie wiem, czy ci kiedyś...
<clears throat> Tak, tak, mów.
Kiedyś miałam taką koleżankę z dawnych lat i teraz no, to była tak dawna koleżanka i tak dawna sytuacja, że ja nawet nie pamiętam na, na jakim filmie byłyśmy, bo to było tak dawno.
Mhm. Mhm. <clears throat> No, no.
Ale pamiętam, że siedziała na skuśkę ode mnie z tyłu taka dziewczyna, która... I faktycznie scena no bardzo smutna.
Mhm.
I ona tak... <laughs> Strasznie szlochała, ale okrutnie, wiesz. Ja też tam łezkę uroniłam, gdzieś tam boczkiem sobie, wiesz, wytarłam, wytarłam ten i ona strasznie płakała, strasznie.
Tak. Ale bez przesady. <clears throat> Mhm.
I w końcu <laughs> osoba, która obok mnie siedziała, mówi: przestań!
No.
Wiem, na czym byliśmy, wiem, na czym byłyśmy.
No.
Narodziny Gwiazdy.
A, no tak, to tam, tam też ryczałam.
I on tamten, prze... I, tak, no, no piękny film.
<clears throat> Tak.
No i on mówi, <laughs> i ten, ten człowiek się obraca, mówi: przestań, przecież on żyje w normalnym życiu, przestań już! Słowo daję, była taka sytuacja, po prostu ja myślałam, że się posikam, po prostu posikam. Tak skrajne emocje, z jednej strony jesteś maksymalnie wzruszona, bo właśnie finisz filmu, ona śpiewa, tam po prostu ten, a ten mówi: przestań już, przestań, on żyje!
Tak. Tak. <chuckles> On żyje!
Ja sobie myślę, nie, po prostu hit. Musiałam o tym po- Teraz mi się przypomniało, zajebista sytuacja.
Tak, <chuckles> No ale wiesz, no w sumie komuś też to może przeszkadzać, że ktoś szlocha, nie?
No tak.
W kinie, wiesz, w miejscu publicznym.
Mm. No, ale ona naprawdę tak na głos.
Tak bardzo, bardzo.
Oczywiście ja też płakałam, tak, wiesz, chliptałam sobie tam, wycierałam o rękaw, no ale ona po prostu taką koparę odpaliła tam.
<clears throat> Ja też, no. Tak, tak. Wiesz, może w ogóle miała zły czas i po prostu emocje jej <laughs> do domu!
No to do domu!
Szlochać tam w poduszkę, a nie w kinie.
No. No ale właśnie komentowanie na głos filmów w kinie.
O nie.
To jest dla mnie kolejna rzecz w ogóle pełna niezrozumienia.
Mhm, mhm.
Na przykład, ej, widziałaś?
No, no.
Ej, nie, no na bank, będą się zaraz całować. I takie komentowanie osób, siedzisz, przylazłeś, jak chcesz komentować, Netflix na chatę, kanapa i, i tyle.
Tak, tak. I pokomentować sobie można po filmie, po wyjściu z kina, prawda?
Mhm.
To znaczy, wiesz, no ja nie mówię, bo przyznaję się, ja raz na jakiś czas w kinie też coś szeptem powiem na przykład, <clears throat> ale takie notoryczne, to bardzo przeszkadza, bardzo.
Nie, no ale wiesz, mi chodzi takie notoryczne przy... Mhm.
To też nie rozumiem, po co się przychodzi do kina w ogóle, nie?
Nie, no dokładnie.
No.
Jeszcze... Czyli co? Kino, brak... W ogóle nie oddychać.
Tak.
Idziesz, nie oddychaj.
Tak.
Kropka. Nie u...
Siedź, aha, i jeszcze na dodatek, przepraszam, ale bądź niski. Twoja głowa nie może za bardzo <laughs> wystawać.
Tak. Nie, ja zawsze mam z tym duży problem.
Ja też.
Jeżeli jest jakaś żyrafa przede mną usiądzie, zawsze wygrywają życie ci, którzy siedzą za mną.
Mhm. No masakra, nie? Tak, tak, tak.
Wygrywają życie i na koncertach, na, gdzieś w teatrze, filharmonii, gdzie te p- p- zagłówki, bo jeszcze w kinie jak cię mogę, ale zagłówki w takich gdzieś tam te, no to zazwyczaj są takie, no, że po prostu wystaje ci głowa.
Za mną też. Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
No, więc wygryw życia za, dla tych, którzy siadają za mną, za tobą też zresztą, przecież no, błagam.
No za mną też, no dokładnie, no a ja mam zawsze przerąbane, jak przede mną usiądzie wysoka osoba, no bo nic nie widzę, mogę sobie głowę pooglądać albo po, poobracać na boki.
No, no. No.
Aha, i nie kopać w kinie po fotelach, proszę też.
Nie kopać. Więc słuchajcie, no za, te wszystkie podpunkty, ja mam nadzieję, że sobie każdy z was zanotował, yy, bo w innym przypadku, yy, no to są kary. To są kary pieniężne, które my wprowadzimy już niebawem, tak?
Tak. I więzienie, i pozbawienie wolności.
Ale jeszcze osoby, yy, jak o, rozmawiamy już o osobach obcych, no to osoby obce, co prawda nas ta sytuacja nie spotkała, ani mnie, ani ciebie, jeszcze, ale ja już mam wiązankę przygotowaną, spokojnie, spokojnie.
O zaostrzonym rygorze, zamlaskanie. Mhm. Jeszcze. Mam nadzieję, że też nie spotka. <laughs>
Czyli zwracanie <clears throat> osobom, o, y, mamom, y, obce osoby, gdzie ta czapeczka? Przecież tylko dziewiętnaście stopni dzisiaj. Z...
A nie jest mu za zimno?
Tak, to też powinno być naprawdę jakoś...
A.
Yy...
Mhm.
To powinno się, albo było chociaż przyzwolenie na uderzenie takiej osoby, która cię zwraca.
Tak. <laughs>
Po prostu podchodzisz prawy sierpowy, po prostu. I nie masz za to konsekwencji, bo ona zaczęła, tak?
Tak. Tak. Ale oczywiście, że tak, no. Ale powiedz mi, wpadłaś kiedyś na to, żeby obcej osobie zwrócić uwagę na to, jak ubrane jest jej dziecko?
Nie. Nie.
No ja też nie.
Absolutnie. W ogóle nawet, a nawet jak byliśmy kiedyś na badaniu bioderek, pamiętam, yy, i dziecko było tak strasznie grubo ubrane.
Jak to innym osobom przychodzi w ogóle do głowy? Mhm.
Okropnie.
Mhm.
siedemdziesiąt cztery warstwy, bo liczyłam, jak matka go ubierała.
E, tymczasem moje dziecko po prostu adekwatnie do pogody, y, bo ja nie przesadzam i wolę go jakby troszkę, żeby zmarzł, niż troszkę, żeby przegrzał.
Tak. Oczywiście, że tak.
I w życiu by mi nie przyszło do głowy.
Mhm.
W życiu by mi nie przyszło do głowy powiedzieć, przepraszam bardzo, ale pani córka, no to chyba te trzysta warstw za dużo.
No.
No w życiu, no to jest jej dziecko, jej sprawa.
Proszę ją rozebrać tutaj teraz, natychmiast.
I proszę mi to oddać. Proszę mi to oddać, wywalamy te ubranka.
Zarekwiruję i spalę.
No, nie, nie, w ogóle by mi nie przyszło do głowy, więc ja w ogóle nie rozumiem.
<laughs>
Naprawdę, nie, nie, nie mów do mnie, jesteś obcy i w ogóle nie znasz mnie, dziecka i w ogóle zamknij się.
Tak, tak. Oczywiście, że tak. Ja też tak uważam, nie wtrącaj się.
Mhm.
No chyba, że nie wiem, ktoś by widział, że nad dzieckiem się ktoś znęca i stoi gołe na mrozie, ale, ale halo, no zazwyczaj tak nie jest.
Nie, no to nie mówimy o... Tak. Mhm. Nie, nie mówimy o takich skrajnych oczywiście przypadkach, nie?
No.
Ale mówię o takich, no tym typowym, każdy zna, ty, z memów tyle tych powstało.
Oczywiście, tak, tak. Czapeczka, a skarpetki, yy, no, no wiemy o co chodzi, wiemy o co chodzi.
Mhm. No, wiemy o co chodzi.
Zabronione.
<laughs>
Zabronione. E, I y, przy dzieciach, jak już też jesteśmy, i powiemy to jako my, już dzieciowe, a nie jeszcze bezdzietne lambadziary.
No. Tak. <laughs> Lambadziary jest super.
Nie, nie, nie. Ym, no więc zakazane jest również przesadne mówienie o dzieciach przy znajomych, którzy nie mają dzieci.
Tak, ja się pod tym podpisuję.
Mówimy o przesadnym oczywiście, bo wiadomo, że ka- dla każdego, kto ma dziecko, to dziecko jest y, no, ogromną częścią życia.
Mhm. Mhm.
Jest y, najważniejsze na świecie w ogóle i chce się o nim mówić, ciągle i chwalić się i tak dalej, ale wiecie, no wszystko z umiarem.
Tak. Mhm.
Można powiedzieć, co tam słychać, jak tam, co tam u dziecka, ale nie przesadzajmy przy znajomych, którzy nie mają dzieci, bo ich to naprawdę nie interesuje.
Mhm. Bo ich to guzik obchodzi. No, o zupkach, kubkach. Po prostu no, my nawet między sobą czasami mamy oczywiście dzień, w którym, nie wiem, ja mam zmartwienie i ci wysyłam kupę syna mojego, czy to jest okej, czy to nie jest okej, po prostu badamy razem.
Tak. Mhm. Tak, tak.
<laughs> Anali- no, więc...
Analizujemy bardzo.
Yy, ale też my między sobą nawet yy, gdzieś tam się łapiemy na tym, że hej, hej, już dość po prostu, ale co, co muszą czuć takie osoby, jak ja bym, nie wiem, tak za, za, zaatakowała moje koleżanki, które nie mają dzieci, w ogóle nie siedzą w klimacie, w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, kompletnie.
Mhm. No, już, już. Mhm. Tak, tak.
I ja bym mówiła, wiesz co, no dzisiaj ta zupka nie weszła, ale ja wiem chyba dlaczego, bo wczoraj on koło trzeciej nad ranem takie bączki puszczał. No po prostu, no totalnie nigdy bym w życiu nie, nie zamęczała bezdzietnych takimi rzeczami.
Albo wiesz, pokazujesz, a kupiłam taki talerzyk i takie sztućce, no bo wiesz, wyczytałam w internecie, że z tego materiału to jest najlepsze yy, i tak dalej.
No.
No wiadomo, że ich to nie interesuje. No przypomnijmy sobie zawsze nas samych y, sprzed dzieci.
Dokładnie, to jest bardzo dobre, co mówisz.
Tak, bo, bo na przykład no mnie to też nie interesowało za bardzo.
Dokładnie tak.
Yy, wiadomo, jeśli chodziło o jakieś dzieci, które mm, są mi bliskie, no to oczywiście, że tak, ale jakieś, ale też nie przesadnie.
Ale też nie przesadnie, bo ty po prostu nie siedziałaś w temacie, nie wiedziałaś nawet za bardzo, o co zapytać.
Oczywiście, tak, tak, do, dokładnie.
Co byś zapytała, teraz wiesz na przykład, słuchaj, jakie masz okno aktywności, a wtedy, jakie okno?
Tak, tak. No i wtedy, o czym mówisz?
Jakie o... No po prostu wiesz, o co chodzi w ogóle, nie?
Oczywiście, że tak.
No.
Także kolejny raz zabronione.
No teraz słuchajcie, ja muszę tutaj o tym powiedzieć, bo się uduszę, zresztą ty też, bo ja wiem, jaką jesteś ogromną zwolenniczką tego.
Tak.
E, chyba punkt najważniejszy, przynajmniej dla mnie.
Tak, dla mnie też.
E, naprawdę bardzo poważny, mimo że starałyśmy się, bo wiadomo, że tego może być nieskończenie wiele, co powinno być karane.
Taki bardzo poważny. Mhm.
To są nasze takie luźne myśli, ale ten punkt jest najważniejszy, czyli nie pójście na głosowanie podczas wyborów.
Mhm.
Oczywiście mówimy o osobach uprawnionych do głosowania. To powinno być karane.
Tak, powinno być.
Naprawdę.
Oczywiście, że tak, to jest nasze prawo, ale też obowiązek moim zdaniem po prostu.
No Jezus, bezwzględnie. I wiesz co, dziwię się, dlatego że to o tym się tak dużo i głośno mówi.
Mhm.
Z roku na rok coraz więcej powstają e, akcje promocyjne, nie nawet na, na kogo głosować na daną partię, tylko w ogóle głosować.
Tak. W ogóle, żeby pójść głosować, tak.
No.
I ja też się bardzo dziwię ludziom, którzy z tego nie korzystają i nie idą, bo ym, tak samo nie podoba mi się ich wytłumaczenie, a bo polityka mnie nie dotyczy.
Mhm.
No nie, polityka niestety dotyczy każdego z nas na co dzień, w każdym momencie naszego życia i musimy sobie zdawać z tego sprawę.
O. Mm. To jest... A ja bym powiedziała nawet szerzej, bo nie chcę się tutaj wdawać, ale po...
Mhm.
naprawdę u- uważam, że jeżeli yy, okej, nie wiesz na kogo zagłosować, mniej więcej liźnij temat, bo dla mnie to jak ktoś nie idzie głosować, to lekceważy swoje życie.
Tak.
Po prostu lekceważy siebie, swoje życie, swoją, swoich najbliższych.
Tak, tak.
No, no nie da się tego bardziej dosadnie powiedzieć, bo tak to wygląda.
Oczywiście, że tak. Ja też tak uważam, oczywiście. Ale wiesz co, ym, w ogóle jak ktoś nie wie totalnie na kogo głosować, bo na przykład przez cały rok mm, no w ogóle nie interesuje się politykami, jakimiś tam partiami, ich programem i tak dalej, to y, z tego co kojarzę, przy każdych wyborach jest taka, y, bardzo dużo ludzi to udostępnia, taka stronka, gdzie się w- ym, wypełnia jakby taką ankietę o swoich poglądach i ona ci generuje, kto najbardziej pasuje do twoich poglądów, czy tam jaka partia i jaka osoba.
Tak, i patrzysz... Mhm. To jest bardzo spoko.
I uważam, że dla takich osób to jest super rozwiązanie.
Dla osób...
Sama ją sobie wypełniam zawsze, jak gdzieś trafię.
No, tak. Dla osób faktycznie to jest bardzo spoko, jeżeli ktoś naprawdę nie ma y, zielonego pojęcia, albo z czystej ciekawości chce wiedzieć, czy, czy to działa w ogóle, czy ich poglądy według te, ich wiedza pokrywa się z tym, co, co ten program y, ci podpowiada.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Ci podpowiada.
Ci podpowiem.
Ci podpowiada.
To naprawdę zachęcamy. Nie, no to jest psi obowiązek. Koniec, kropka. W ogóle tutaj nie ma się co rozwodzić i w tym roku też nas to czeka, mam nadzieję.
Oczywiście, że tak.
Więc po prostu zachęcamy i na pewno jeszcze będziemy o tym nieraz wspominały, bo to jest turbo ważny temat.
Mhm. Bardzo zachęcamy. Mhm.
<clears throat> Podcast mniej poważny na co dzień, nasz, ale tutaj jednak chcemy, żeby taka...
Ale potrafimy też, y, jak widać, przyczynić się do jakiegoś dobra dla społeczeństwa.
Potrafimy, jak widać. No pewnie, że tak. No, to, to, to co byśmy jeszcze powiedziały? Jaki ci jeszcze przykład przychodzi do głowy?
No dobra, to wróćmy na luźne tory.
Jakbyśmy... No, wróćmy.
Mm, perfumy.
O, perfumy.
Perfumy intensywne, zostawiające ogon.
Perfumy z tak zwanym ogonem.
<laughs>
Mhm. I to nawet nie chodzi o perfumy z ogonem, yy, tak o, gdzieś tam, bo one są fajne.
Tak o? Mhm.
Ja też czasem lubię yy, ten ogon, ale w miejscach pracy to powinno być naprawdę, w, zwłaszcza w biurach, yy, w takich pomieszczeniach zamkniętych.
Mhm. Zamkniętych, gdzie się siedzi z tą osobą i ciągle to czujesz.
Jesteś skazany, jakby ty nie możesz sobie wstać i wyjść, tylko bimbasz osiem godzin, dziesięć i jesteś skazany na ten zapach, bo komuś się tak chciało.
Mhm. Tak. Tak, tak.
A ta osoba może właśnie pracować z bólem głowy, z migreną, albo mieć gorsze samopoczucie, ból zatok, czy cokolwiek.
Mhm. Cokolwiek. Albo w ogóle te, te perfumy mogą przyprawić o ból głowy, bo ja tak mam, że y, czasem niektóre zapachy wpływają na mnie bardzo źle, roz, y, zaczyna mnie boleć głowa i zaczyna mi być niedobrze po prostu.
Dokładnie. Ja też tak mam. Mhm.
Nienawidzę tego.
A najgorszy jest taki, przynajmniej w moim przypadku, yy, ogon yy, słodki. Ja nie mogę po prostu, mi się od razu jakaś klejka w gardle robi.
Mhm.
Tak mi się od razu niefajnie po prostu.
Mhm. <laughs>
Tak sobie myślę, Boże, idź się umyj. Bo jeszcze jak cię mogę, ale jak cię mogę, chociaż i tak naprawdę uważam, że nie powinno się tego robić w miejscach pracy, jak ktoś ma taki y, zapach świeży, no bo te korzenne też są mocne, ale taki świeży, takiego prania, wiecie, to jeszcze spoko, nie?
Zmyj to z siebie. Mhm. Tak. Tak, taki świeży. Mhm.
Chociaż, chociaż nie spoko. Ale jak już musi mieć ogon, to niech ma taki, po prostu świeżego prania, taki y, świeży, nieduszący.
No, to taki. Tak. Taki orzeźwiający, oczywiście, taki delikatny w ogóle.
Mhm.
No chyba każdy z nas umie ocenić perfumy, czy są delikatne, czy bardziej takie wieczorowe.
Mhm.
No właśnie, te perfumy z ogonem to na wieczór sobie zostawić, proszę.
Mhm. Na wieczór, tak, na wieczór do klubu, gdzieś tam, wiecie, no, do właśnie takich miejsc.
Oczywiście. Na bal, na rozdanie Oscarów.
Na bal. Na bal. Tak.
Każdy chodzi.
No każdy chodzi, no my chodzimy, ja nie wiem jak wy.
No.
Ale jeszcze co mnie tak strasznie drażni, okrutnie, ale to już mnie drażni e, u wszystkich.
Mhm. Tak.
Nie, to u wszystkich, e, u wszystkich, we wszystkich miejscach, e, we wszystkich pomieszczeniach, wszędzie.
We wszystkich miejscach, u wszystkich, tak. Mhm.
I nieważne, czy mam zły humor, czy mam dobry humor, zawsze mnie to tak samo wkurza, czyli trzaskanie drzwiami.
Mhm. No. O tak.
Trzaskanie drzwiami w aucie, trzaskanie drzwiami w samochodzie.
Mhm.
Aha.
W aucie i w samochodzie.
Słuchajcie, zależy czym jeździcie. Wow.
Wow!
Nie, chodzi mi o mieszkanie. No wszędzie. Słuchajcie, trzaśnięcie drzwiami to jest takie niemówione wkurzenie na drugą osobę. To jest takie...
Mhm.
Kysz!
Takie po prostu...
Taka kropka nienawiści.
Krop, to jest krop, to jest kropka nienawiści.
Tak.
Trzaśnięcie to jest więcej, trzaśnięcie drzwiami to jest więcej niż tysiąc słów.
Tak. Tak.
Po prostu to jest, yy, no takie, taki policzek.
Mhm. Straszny policzek. Ale wiesz co, tak samo mnie też denerwuje niezamykanie za sobą drzwi, y, gdzie y, były one zamknięte wcześniej.
Tak. Mhm.
Bo oczywiście no nie zawsze trzeba zamykać, jeśli one nie były wcześniej zamknięte, ale jeśli były, to, to, to niezamykanie drzwi też mnie bardzo denerwuje.
Mój brat powiedział bardzo mądrą rzecz, pozdrawiam cię, Rafał.
Mhm. Ja również.
Powiedział kiedyś, <laughs> powiedział mi kiedyś, po to drzwi mają klamkę. Jakie to jest złote, co?
<laughs> Tak!
Popatrz!
No ale właśnie. No właśnie.
No, nie no, takie proste, a takie trudne dla niektórych.
Tak.
No.
A ja jeszcze do tego trzaskania drzwiami dodam szuranie. Szuranie nogami.
No. To jest, to jest choroba też u niektórych.
No, ale ja mówię o szuraniu takim, wiesz, no, że sobie tak idziesz, bo tak lubisz.
Mhm.
Co to jest?
Bo idziesz, no. Podnoś, prawa, lewa, Boże święty.
Szuranie. No. Co jakiś, a nie wiem, co to ma być?
A, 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 jakiś problem?
A, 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 a.
<laughs> Nie, ale...
Problem z podnoszeniem nóg?
No właśnie, nie no, ale trzaskanie, szuranie, no takie... Nie no, ale trzaskanie drzwiami to jest, dla mnie to jest po prostu takie...
Mhm.
Ach, to jest jak policzek po prostu.
Tak. Tak, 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 dokładnie. No a mm, powiedziałam, że to jest kropka nienawiści, więc przy, tak jeszcze nawiązując do pisanych wiadomości z tą kropką nienawiści nawet, jeśli one są, no to wyświetlanie i nieodpisywanie.
Mhm. No. Nieodpisywanie, to jest mocne.
Przepraszam, no niestety technologia poszła tak do przodu, że niestety chyba w każdym już teraz komunikatorze możemy zobaczyć, czy ktoś wyświetlił tą wiadomość, czy nie.
W każdym.
Ludzie, jak nie możecie odpisać, to nie wyświetlajcie.
Tak.
Proste.
Mhm. I to jest kolejna rzecz, tak jak trzaskanie drzwiami, która mówi więcej niż tysiąc słów.
Tak, tak.
A nie daj Boże, to jest wiadomość naprawdę jakaś taka decydująca, jakaś taka wyjaśniająca, taka, która ma coś, ym, coś, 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 coś się...
Taka, mhm, mhm. O, najgorzej. Coś wyjaśniać, coś, y, która oczekuje na odpowiedź właśnie.
Co... Mhm. A, na, a wiesz, co jest jeszcze gorsze od tego?
No.
Bo jeszcze mi się na przykład zdarzyło od ciebie wyświetlić wiadomość, nie wiem, mój syn się rozpłakał, yy, ale widzisz, że mnie nie ma.
No wiem. Tak, tak.
Jakby widzisz, bo ja na przykład sprawdzam aktywność i ja mówię, o nie, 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 nie.
O, ja też sprawdzam.
Ja mówię, chwila, była się siedem minut temu.
Ale ja to samo robię.
Moja wiadomość została wysłana dwanaście minut temu.
Tak. Halo, halo.
Mówię, masz jakiś problem? I to jest od razu natłok myśli, jest zła, ale to wiecie co, to my też jesteśmy takie...
Tak. My jesteśmy przewrażliwione oczywiście, bo my nawet jesteśmy przewrażliwione, jak y, któraś z nas emotki jakiejś nie, nie wyśle, nie?
Yy... Mhm.
Na końcu wiadomości, bo jesteśmy już do tego tak przyzwyczajone.
O tak. Mhm.
Y, ale naprawdę
Jesteśmy tak bardzo infantylne, no trudno. <laughs> Wyszło, no trudno.
<laughs> gimbaza, no cóż.
No.
Y, ale naprawdę to nieodpisywanie po wyświetleniu jest straszne i mi to robi bardzo źle.
Mhm. Kisiel w głowie.
Bardzo źle mi to robi w głowie i ja naprawdę o tym później rozmyślam.
Mhm. Mhm.
Ojejku, jest zła. Nie odpisze mi.
Na przykład ja nie mam problemu z tym, że na przykład ty mi się nagrasz, no bo jak wiecie z naszych podcastów już wcześniej o tym niejednokrotnie mówiłyśmy, że my z Dalą rzadziej piszemy, a częściej wysyłamy sobie długie głosówki, długie, krótkie, no głosówki.
<clears throat> Mhm. Mhm. Mhm.
Taka forma dla nas, dla mam jest wygodniejsza po prostu. I jeszcze jak cię mogę, jak ty mi nagrasz głosówkę, widzę, że, nie ods- że odsłuchałaś, ale że nie masz jak nagrać i to jest pełne zrozumienie, no trudno, jak synek, nie wiem, płacze, usypiacie się, to jeszcze spoko.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No pewnie.
Ale to wyświetlenie jakoś mnie tak razi. To jest takie...
Tak, tak.
Ach, ale wiem, że dużo osób tak ma, że ty, nie tylko my.
Ale ja mam to samo. Mhm.
My...
Na pewno nie tylko my.
No, albo i tylko my.
Mm. Nie, ja na pewno znam jeszcze osobę, która tak ma.
<laughs> Na pewno znamy. Ale słuchajcie, ym, ostatnia rzecz, y, równie ważna jak pójście ym, do urn, czyli nieobserwowanie nas na Instagramie.
Oczywiście. Tak. No bardzo mnie to denerwuje.
Y, I to powinno być karane, zwłaszcza, i będzie, słuchajcie, zwłaszcza y, dla osób, które konta mają i nie obserwują nas z premedytacją.
Mhm. I będzie.
W ogóle tego nie rozumiem. Także zjadaczki chleba kropka podcast, czyli co?
Czyli cały Instagram. Apelujemy do całego Instagrama.
<laughs> Słuchajcie, tam jest fajnie.
Naprawdę jest fajnie.
Nudno, ale jest fajnie.
<laughs> Ale przytulnie. No.
Więc słuchajcie, nasz Instagram yy, i co?
Tak.
Widzimy się za tydzień.
I widzimy się też na Instagramie. Koniec, kropka.
Ale ej, a nie wspominałyśmy o Instagramie naszym.
O czym? A no właśnie!
Słuchajcie, zjadaczki chleba kropka podcast.
Instagram! Jadki chleba kropka podcast. Zapraszamy. Dzięki za odsłuch. Do usłyszenia.